Dzieci miały powody do świętowania, w końcu 1 czerwca to ich dzień. Miasto nie zapomniało o najmłodszych mieszkańcach i przygotowało dla nich coś specjalnego. W piątek pogoda nie sprzyjała zabawie, jednak uśmiech i dobry humor przegoniły chmury. W parku Chopina od rana na dzieci czekało mnóstwo atrakcji. Oprócz zabaw plastycznych i sportowych oraz malowania twarzy na najmłodszych czekał także darmowy popcorn i wata cukrowa. Jednak największe tłumy w okolice palmiarni ściągnęła gwiazda wieczoru. Dla dzieci z okazji ich święta zagrał Mrozu.
A kiedy znikniemy stąd, ty nie pytaj o sens. Do góry szkło, niech widza to to jest ta noc, nasze miejsce i czas. Nie złapią nas, gdy pędzimy, a my pędzimy jak roller coaster, roller coaster, roller coaster.
Dzień później świętowali uczniowie Zespołu Szkół Ogólnokształcących Specjalnych nr 7. Dzieciom podczas ich święta towarzyszył prezydent Zygmunt Frankiewicz. Więcej na ten temat w poniedziałkowym Ekspresie. Kibice to tylko burdy i rozróby na stadionach? Ten wizerunek próbują zmienić fani Piasta Gliwice. W ciągu kilku ostatnich tygodni zbierali pieniądze dla podopiecznych jednego z gliwickich domów dziecka. Zebrano blisko 4,5 tysiąca złotych i 1 czerwca w święto najmłodszych kibice zrobili dzieciom wielką niespodziankę. Za środki zebrane w ramach akcji Kibice Dzieciom zakupiono wiele potrzebnych rzeczy, m.in. odzież, bieliznę, zabawki, torby i piłki. W paczkach nie zabrakło także słodyczy. Więcej o prezencie kibiców znajdziesz we wtorkowym Ekspresie. Na Stadionie Śląskim odbyło się drugie Małe Euro. W rywalizacji wzięło udział 16 drużyn z całego Śląska. Zawody wygrał zespół Stowarzyszenia GTW Gliwice, który w dogrywce pokonał drużynę z Jaworzna 4-3. Grupa chłopców w wieku od 12 do 14 lat, która trenuje dopiero 4 miesiące, osiągnęła już tak duży sukces. Gratulujemy. Zabytkowe pojazdy przez kilka dni cieszyły oczy gliwiczan, ale nie tylko, bo 36. Śląski Rajd Pojazdów Zabytkowych odbył się nie tylko w naszym mieście. Pierwszego dnia miało miejsce kryterium uliczne. Podobnie jak w latach ubiegłych, zabytkowe pojazdy sprawdzały się na ulicy Dolnych Wałów i Wieczorka. Impreza cieszyła się sporym zainteresowaniem gliwiczan. Właściciele tych pojazdów wkładają w ich renowację i utrzymanie nie tylko sporo pieniędzy, ale i całe serce. Nierzadko taki pojazd warty jest więcej niż nowoczesny, wysokiej klasy samochód. A gdzie jeszcze można było podziwiać zabytkowe pojazdy? Sprawdź w Ekspresie z 6 czerwca. Straż Miejska już po raz kolejny organizuje akcję bezpłatnego znakowania rowerów. Będzie ona prowadzona w każdy piątek w siedzibie Komendy Straży Miejskiej przy ulicy Bolesława Śmiałego 2A w godzinach od 18 do 21. Co trzeba zrobić, żeby oznakować swój rower? Zobacz w środowym Ekspresie.
Od niemal 3 lat oczy gliwiczan cieszy piękne otoczenie zabytkowej radiostacji. Uporządkowanie i renowacja tego terenu pochłonęły blisko 7,5 miliona złotych z budżetu miasta. Teraz nadszedł czas, aby Gliwice otrzymały z Brukseli blisko 5-milionowy zwrot wydanych na ten cel środków. Uchwałę o wyborze do unijnego dofinansowania tego projektu podjął Zarząd Województwa Śląskiego. Więcej na ten temat w czwartkowym Ekspresie. Na dziś to wszystko. Kolejne podsumowanie tygodnia już w najbliższy piątek.